Ile ty masz lat?
Osiemnaście. Niedługo.
To wróć, jak będziesz pełnoletnia.
Ale ja nie do pracy, ja w sprawie ojca.
No niech sam przyjdzie.
Nie da rady.
Dlaczego?
Nie żyje.
Siedemnastoletnia Ola Hudzik, w tej roli Zofia Stafiej, bardzo świetnie zresztą zagranej, wyjeżdża do Anglii, aby odnaleźć i sprowadzić do domu, do Polski zwłoki swojego ojca, który zmarł pracując na emigracji. Jest to film pod tytułem Jak najdalej stąd, który znalazłem w odmętach gdzieś zakopany w V O D T V P i tam go sobie dokładnie obejrzałem. Jedna z tych opowieści dramatycznych, nostalgicznych, wreszcie smutnych, ale takich życiowych, obyczajowych, opowiadająca o tym, że przecież nie zawsze jest pięknie, nie zawsze jest fantastycznie i nie wszyscy mieszkamy na Wilanowie. Siedemnastoletnia Ola ma bardzo trudną matkę, której wydaje się, że może wszystkimi rządzić i o wszystkim decydować.
Wiem, że się przyzwyczaiłeś, że robię wszystko, co mi każesz, ale ja mam kurwa siedemnaście lat. Rozumiesz?
Bez tego języka, dobra?
Więc daj mi chwilę, żebym posprzątała to całe gówno, które ojciec robił przez połowę mojego życia.
Te konflikty widać chociażby w rozmowach telefonicznych pomiędzy Olą a jej mamą i wreszcie Ola sama dojrzewa bardzo szybko. Kiedy Ola dojeżdża, i nie będę tutaj za dużo spoilerował oczywiście, do Anglii, okazuje się, że nie wszystko jest tak piękne, jak jej opowiadał ojciec. Okazuje się, że wcale nie pracował na tak wybitnych stanowiskach, o których opowiadał, a wszyscy, którzy byli jego pracodawcami, chcą rodzinę przede wszystkim oszukać.
What are we going to do with this?
No i co z tym zrobimy?
Officially, Krzysztof wasn't working.
Oficjalnie Krzysztof nie pracował.
I've told you that already.
Już ci to mówiłem.
Case has been investigated by the Personal Injuries Assessment Board and their expert.
Sprawę zbadała Rada do Spraw Oceny Obrażeń Osobistych i ich ekspert.
You won't get any money.
Nie dostaniesz pieniędzy.
Tutaj oczywiście plejada gwiazd takich jak ArkadiuszJakubik czy KingaPreis pokazują, że można zagrać bardzo pięknie bardzo różne role. Tymczasem siedemnastoletnia Ola się nie poddaje. Nie poddaje się i jest to dowód na to, że nie każdy, kto ma siedemnaście lat, musi być dzieckiem, ale z drugiej strony szkoda. Bardzo wielka szkoda, że siedemnastolatki muszą czasami tak szybko dorastać i dojrzewać.
Sama opowieść nie jest ani za długa, ani za krótka, powiedziałbym, że jest w sam raz, a wątki poboczne są bardzo gustownie wplecione w ten wątek najważniejszy. Są panowie, są dziewczyny, są rówieśnicy z Anglii, są koleżanki, są również osoby, które całkowicie przypadkowo pojawiają się w życiu Oli i które te życie jej pokazują z zupełnie innej strony. Co najważniejsze, mogę Wam zagwarantować, przynajmniej tym osobom, które lubią takie kino, gdzie nie trzeba mieć wystrzałów huku bomb, gdzie nie trzeba mieć efektownych pościgów samochodowych i gdzie nie ma za bardzo wymalowanych, wytapetowanych kobiet, bo i takie kino też istnieje. To jest to właśnie odpowiedź dla Ciebie na wieczór. Serdecznie Tobie polecam Jak najdalej stąd film Pawła Domalewskiego i jest on dostępny na jeszcze na T V P V O D. Jak długo? Oczywiście nie wiem. Do obejrzenia. Zapraszam. Swoimi słowami o filmie.